Siemanko, cześć, witam w nowej serii, jaką będzie projekt Rift Runner. O co chodzi i na czym ten projekt będzie polegał? Pewnie już się domyślacie, patrząc na ekran, jak tutaj to wygląda. Będzie to seria na wzór Tibijskiego Tygodnia, gdzie celem będzie Mysterious Scroll. Dlaczego Mysterious Scroll? Dlaczego coś kosmetycznego, a nie praktycznego, tak jak to było w Tibijskim Tygodniu? Patrząc na moje EQ, no i mój styl gry, za bardzo tutaj nie wymaga on, to EQ nie wymaga ulepszenia, bo EQ tierowane jest. Najlepsze przedmioty jako tako mam. Wiadomo, można byłoby to EQ ulepszyć, uzupełnić o na przykład armor z Monstera, który daje odporność na błoto, stierować go i uzupełnić sobie te rzeczy, jeżeli chodzi o możliwości. Z drugiej strony można byłoby ulepszyć tego Sanguina T2 na T3, T4, ale mamy kwiecień, zaraz będzie maj i zaczną się zapowiedzi letniej aktualizacji. Kto wie, co tam zostanie dodane, może coś nowego, lepszego niż to, co jest. Więc nie chcę za bardzo pchać się tutaj w ulepszanie, skoro już za rogiem może powstać coś lepszego, coś ciekawszego. No i to jest taki powód, dla którego idę w coś kosmetycznego, a nie praktycznego. Wertując sobie możliwości, jeżeli chodzi o outfity, jeżeli chodzi o mounty, wybrałem sobie Rift Runnera w takiej właśnie kompozycji z Rift Warriorem. No wygląda to przekozacko, mi się bardzo podoba. Rift Warrior w takiej kolorystyce z Rift Runnerem wygląda kozak i to właśnie będzie cel tej serii. Co to jest Mysterious Scroll, ile jest warty i jak go zdobyć? Mysterious Scroll to jest rzadki przedmiot, który dropi z finału Feru. Bardzo rzadko, bardzo, bardzo, bardzo rzadko. I po kliknięciu go dostajemy achievement, no i właśnie tego mouncika. Na Securze jest jedna jedyna oferta za 1,6 miliarda, ale ustawiłem sobie tutaj cel na 1,5 miliarda. Myślę, że to będzie w zasięgu, żeby w takich pieniądzach ten itemek uzyskać. Jeżeli będzie potrzeba więcej, wiadomo, ogarniemy więcej, ale jak na razie daję sobie 1,5 miliarda. No i tak dla przykładu na Securze właśnie pokazuję, że jest taki item w jednej sztuce i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten materiał jest wstępem do tej serii i a propos finału Feru, będę starał się robić ten finał Feru co 2 tygodnie i w tym początku serii chciałbym rozpocząć właśnie od finału Feru z nadzieją, że może właśnie wydropię Mysterious Scrolla z tego właśnie z tego questa. I co mi wypadło? Sami możecie zobaczyć.
No jakby oddał od razu scrolla, to by było za łatwo, nie? Ale i tak sporo posypał. Jak widzieliście, niestety nie udało się, no ale ciężko się nastawiać na to, żeby przy takim pojedynczym podejściu się udało na początku serii, prawda? I tak, odbierałem sobie skrzynkę właśnie z tego feru i tam wyszło 500k. No i takie 500k dopisuję sobie na sam początek tej serii, czyli 0,5 i tutaj też na tygodniu 0 też sobie zapiszemy 0,5 kk. I to jest taki początek właśnie serii. Tak jak to było w przypadku Tibijskiego Tygodnia, odcinki będą pojawiać się co tydzień 10:00. Jak na razie serię ustanowiłem sobie na pół roku. Czy to wystarczy? Kto wie. Może przydropi jakieś złoto lepsze, Spirit Armor, jak na przykład właśnie w Tibijskim Tygodniu i trochę ten hajs skoczy, albo szczęście nie będzie dopisywać i trzeba będzie tą serię przedłużyć. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Tak samo jak w przypadku Tibijskiego Tygodnia, żadne donaty TC, CC nie wliczają się do puli tutaj, jaką sobie zbieramy. Jedynie moje aktywności poza streamem czy na streamach będą w to wliczane i oczywiście wszystko będę nagrywał, żeby zbierać collect all ze skrzynki. Wiadomo, wiadomo, pamiętacie, o co chodzi. Aktualnie mam niespełna 200 kk i te 200 kk oczywiście nie wliczają się do celu, tylko są moim takim buforem bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o eventy Double Expa Skilla, bo tak samo jak w przypadku Tibijskiego Tygodnia będę chciał wykorzystywać te eventy, żeby skillować Dista. I dlatego te 200 milionów plus najbliższa sprzedaż luta, myślę, że zrobimy sobie ją na dniach, jak tylko pojawi się Yasir, żeby sprzedać to wszystko, co tutaj mam, a trochę tego tutaj jest, jak sami widzicie, jakieś Fire Axy, Fire Swordy po 1000, jakieś Rift itemy, których też jest całkiem sporo. Są tutaj też wojki, prawie 3000 woj, no i pełno jakichś innych diamentów, creature produktów, jest co sprzedawać. Sprzedamy to, myślę, że z tego wyjdzie między 200 a 300 kk i taki bufor bezpieczeństwa spokojnie na pół roku powinien mi wystarczyć na to, żeby przeskilować sobie eventy Double Expa Skilla, nie wykorzystując hajsu właśnie z tej serii. No i taki właśnie jest plan, żeby posiadając ten hajs, dodać jeszcze to wszystko, co jest z luta, mieć ten bufor, skillować, no i na spokojnie sobie zbierać do celu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapę, zostawcie komentarz, subskrypcja mile widziana, żebyście byli na bieżąco z materiałami, streamami i do następnego. Cześć, trzymajcie się, na razie.